Był to emocjonujący tydzień. Tak pierwsze dni na stanowisku dyrektora Ostrzeszowskiego Centrum Kultury podsumowuje Michał Szmaj. Nie kryje przy tym, że przyszło mu obejmować rządy po Arturze Derewieckim w bardzo trudnym momencie, a i przyszłość ze względu na stan pandemii nie rysuje się w jasnych barwach. Michał Szmaj oficjalnie przejął swoje nowe obowiązki siedemnastego sierpnia. Jak został powitany przez ludzi, którzy poprzedniego dnia byli jeszcze jego kolegami z pracy, a od teraz są już podwładnymi?
Zostałem bardzo ciepło przywitany przez moich współpracowników. Po prostu tutaj był tort, był transparent. Ja sobie tutaj spokojnie przyszedłem do pracy w poniedziałek i taką mi niespodziankę zrobili. Naprawdę nie spodziewałem się, że to będzie w takiej skali. No i tak jak się emocjonująco zaczął w poniedziałek rano, tak do końca tygodnia trwał w emocjach związanych z podejmowaniem nowych wyzwań i z patrzeniem z zupełnie innej perspektywy na moje miejsce pracy przez ostatnie pięć lat.
Wspólne świętowanie szybko jednak musiało ustąpić miejsca konfrontacji z twardą rzeczywistością. Ostatnie kilka miesięcy to niełatwy czas dla placówek kulturalnych. Wprowadzone obostrzenia zablokowały możliwość organizowania zaplanowanych imprez, sprawiły, że sale koncertowe i kinowe zaczęły świecić pustkami. Dodatkowym problemem okazał się chaos informacyjny związany z wprowadzeniem czerwonych i żółtych stref.
Gdy je wprowadzono, zapanowała duża dezinformacja. Musieliśmy zamknąć kino na weekend. Potem się okazało, że jednak dwadzieścia pięć procent widzów, i to chcę podkreślić, dwadzieścia pięć procent widzów cały czas może chodzić do naszego kina i zachęcam do tego, bo dla nas to, że kino, no przez to wprowadzenie stref znów, znów mniej osób tutaj przychodzi niestety. Tutaj jest bezpiecznie, mamy tych miejsc trzysta na widowni, więc osiemdziesiąt osób to jest około dwadzieścia pięć procent. Może przychodzić i, i zapraszamy.
Warto wziąć sobie te słowa do serca, ponieważ właśnie od wyników finansowych kina Piast w dużym stopniu uzależnione jest to, czy O C K stać będzie na pokrycie kosztów organizowanych przez siebie wydarzeń. Jak wiadomo, na przyszły rok przełożono koncerty mające się odbyć tego lata w ramach Dni Ziemi Ostrzeszowskiej. Czy występy Sylwii Grzeszczak i Kamila Bednarka stanęły pod znakiem zapytania?
Tak, istnieje takie ryzyko. Istnieje takie ryzyko, ale ja mam jeszcze w głowie kilka pomysłów, jak inaczej tutaj finansować naszą działalność. Także mam nadzieję, że to tylko zagrożenie, które, które nie urzeczywistni się. Nawet jeżeli kino zacznie przynosić o wiele mniejsze, już zaczęło <laughs> przynosić o wiele mniejsze, jeżeli nadal będzie przynosić tak małe przychody jak teraz.
Każdego miesiąca straty kina liczone są w dziesiątkach tysięcy, co musi niepokoić. Michał Szmaj zapowiada zarówno oszczędności, chociażby poprzez montaż paneli fotowoltaicznych, jak również działania zmierzające do znalezienia dodatkowych źródeł dochodu.
Być może uruchomimy z czasem jakąś platformę crowdfundingową.
Także mamy kilka pomysłów. Zobaczymy, co będzie jesienią, bo to, tu będziemy mieli taką odpowiedź na to, czy kino ruszyło. Jak zaczną się takie kasowe produkcje, dobre, dobre filmy, może dobre, no tak, dobre filmy, <laughs> tak, te, które się sprzedają zazwyczaj, może tak. Czy one będą, czy na nie po prostu będą chodzić widzowie.
Mimo wszystkich tych trudności O C K nie składa broni i planuje kilka interesujących imprez. Już tej jesieni miałby się odbyć memoriał pamięci zmarłego w marcu Jerzego Marka Szulczyńskiego, konferencjera i działacza, przez wiele lat ikony ostrzeszowskiej kultury.
Widzimy to jako koncert, który odbędzie się jesienią, w październiku na dziedzińcu Baszty. Chcielibyśmy zaangażować to właśnie lokalnych twórców. Oczywiście jesteśmy już po rozmowach z rodziną świętej pamięci Marka. No i z racji, że zmarł w bardzo trudnym czasie, gdzie no był osobą znaną nam wszystkim, a na pogrzebie mogła być tylko najbliższa rodzina, było kilka osób, chcielibyśmy no, uczcić pamięć naszego kolegi z pracy.
Czy zmieniające się jak w kalejdoskopie przepisy dotyczące reżimu sanitarnego nie staną na przeszkodzie, by ten zamiar zrealizować? Póki co nikt nie zna odpowiedzi na to pytanie. Inne plany to seanse w ramach kina plenerowego i wznowienie działalności klubu filmowego i spotkań z grami planszowymi, a także uruchomienie pracowni dla dzieci i młodzieży, w tym nowej, fotograficznej. Wiele osób liczy też z pewnością na to, że z tegorocznego kalendarza nie wypadną koncert muzyki wiedeńskiej i festiwal rocka progresywnego Baszta Progfest.